Szanowni Państwo, w imieniu wójta gminy Szczecinek Ryszarda Jasionasa chciałbym serdecznie wszystkich zaprosić na Święto Plonów, czyli tradycyjne dożynki, które odbędą się w najbliższą sobotę, 31 sierpnia. Chcemy w ten sposób, jak zwykle, podziękować naszym rolnikom za ich ciężką, mozolną pracę. Rozpoczynamy o godzinie 14 mszą świętą. Po mszy świętej odbędzie się ceremoniał dożynkowy. Po dożynkach, po tym ceremoniale dożynkowym prezentacja, występy zespołów ludowych, artystycznych. Szanowni Państwo, w tym roku mamy naprawdę dosyć dużą, dużą i szeroką propozycję dla nas wszystkich. Mamy bardzo dużo stoisk, wystawców, jeśli chodzi o nasze organizacje współpracujące z nami pozarządowe, czyli koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia, rady sołeckie. Będzie można naprawdę bardzo smacznie zjeść, zaopatrzyć się również w nasze regionalne posiłki. Mamy bardzo wielu wystawców, naszych przyjaciół, partnerów, którzy z nami współpracują. W sumie będzie około 80 stoisk, także naprawdę warto, warto przyjechać, Szanowni Państwo. O godzinie 19 rozpoczniemy zabawą. Mamy również przygotowaną niespodziankę, no ale żeby to była niespodzianka, to proszę przyjechać i przekonać się samemu. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Jeśli nie mamy planów na sobotę, proszę sobie zarezerwować ten czas, a może nawet i na niedzielę.